Wystartowała dziewiąta edycja plebiscytu na najlepszych sportowców powiatu ropczycko-sędziszowskiego 2022 roku. Głosować można do 12 marca. Starostwo Powiatowe w Ropczycach już po raz dziewiąty zorganizowało plebiscyt na najlepszych sportowców. Tradycyjnie przebiega on w pięciu kategoriach: sportowiec roku, talent roku, trener roku, działacz sportowy, a także drużyna roku. Głosy oddawać należy przez portal rrs24.net. Osoby biorące udział w głosowaniu mają szansę wygrać nagrodę finansową, informuje starosta powiatu Witold Darłak.
Chciałbym zachęcić, dlatego że oprócz cennych nagród dla zwycięzców przewidzieliśmy również nagrodę w wysokości 500 zł dla uczestnika takiego plebiscytu. Na żywo podczas gali, która w tym roku odbędzie się w Domu Kultury w Sędziszowie Małopolskim, wylosujemy spośród wszystkich biorących udział w tym plebiscycie jedną osobę, do której zadzwonimy i do której prześlemy, przekażemy kwotę w wysokości 500 zł.
Uroczysta gala, podczas której zostaną ogłoszone wyniki i laureaci odbiorą nagrody, ma być wyrazem uznania dla wszystkich osób, które promują aktywny tryb życia, a dzięki swoim sportowym sukcesom rozwijają powiat.
Ta gala, która trwa od 9 lat, ma za zadanie wspierać działaczy, wszystkich ludzi związanych ze sportem, ale też kapituła wskaże w tym roku, jak w minionych latach, taką osobę szczególnie zasłużoną dla sportu w powiecie ropczycko-sędziszowskim. Oczywiście będzie to niespodzianka. Ta osoba zostanie wcześniej na tą galę zaproszona i to będzie takie, zdaniem kapituły, taki jest cel tego, aby tą osobę, całą jej dotychczasową działalność i zaangażowanie w propagowanie sportu, czy zdrowego stylu życia, czy wspieranie sportu na terenie naszego powiatu, za taki właśnie całokształt uhonorować. Przewidzieliśmy też również nagrodę starosty powiatu ropczycko-sędziszowskiego dla osoby szczególnie uzdolnionej, czy szczególnie wyróżniającej się szczególnymi wynikami sportowymi w ostatnim czasie, czy to na arenie krajowej, czy na arenie międzynarodowej. Takie wskazanie również w tym roku takiej osoby będzie. Tutaj decyzję podjęła również kapituła. Spośród trzech zaproponowanych osób zostanie jedna osoba wskazana i też doceniona, aby nie zapominać o tych, którzy może gdzieś tam w takich sportach Mniej popularnych czy niszowych wykazują się bardzo wieloma osiągnięciami i tak ze względu na to, że właśnie nie za zbyt popularny ta dyscyplina sportu jest, to gdzieś tam trochę może o nich zapominamy. Chcemy pamiętać o wszystkich i wszystkim w jakiś sposób podziękować.
Przypominamy, głosowanie przebiega za pośrednictwem portalu rrs24.net. Wyniki plebiscytu zostaną ogłoszone 31 marca podczas Powiatowej Gali Sportu, która odbędzie się w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim.